Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku FIFA 20 Ultimate Team. Na początku mam do was prośbę, trzymajcie dzisiaj za mnie kciuki, bo jak wiecie, jestem posiadaczem silnika odrzutowego, również odkurzacza. Mianowicie chodzi mi o PlayStation 4 Pro, dzisiaj je rozkręcam, czyszczę, wymieniam pastę termoprzewodzącą, mam nadzieję, że to się wszystko uda i wreszcie będzie cisza. Teraz jest akurat ciche, ale jestem przekonany, że za 5 minut będzie szum nie do zniesienia, też mnie to wkurza. Nie chcę wymieniać go jednak na Slimkę, bo podobno na PS Slim gorzej chodzi Fall Guys, a ja jednak chcę mieć najlepsze możliwe Fall Guys, jakie mogę mieć. Kto jest na streamach, doskonale wie, o co chodzi, choć może wrzucę Fall Guys na ten kanał. Nie wiem, nie wiem, trochę się już tych winów zebrało, no ale dobra. Nie chodzi mi o to, byście trzymali kciuki za player picki, bo tutaj będą karty, które zaraz przepalę na 2 razy 90+, plus, prawda? Hernandez, dobrze, 93 oceny ogólnej, karta bardzo dobra, ale ja już nim grałem, trafiłem go wiele razy, chyba raz albo dwa i teraz... O matko, Hradecki, no dobra. Jako że jest to bramkarz z ligi niemieckiej, no to wiecie, pod zgranie idealnie, mówię. Teraz te karty przepalimy na 2 razy 90 plus, mam nadzieję, że to się nam opłaci. Teraz otworzymy dwie paczki za 100 tysięcy. On zaczynał od ekranów, to może Toc na przepałkę, dziękuję bardzo. No i Brazylia PSG. O Boże, ja nie wiem. Ja nie pamiętam, znaczy wiem, Hinteregger? Dobrze kojarzę? Niestety tak, 88, no ale dobra, pieniądze to najważniejsze. I Jordi Alba, o proszę. Wiecie co, mam wrażenie, że to jest <laughs> pierwszy raz, kiedy trafiłem Jordiego Alba w tym roku, ale pod przepałkę idealny, więc zaraz sobie zrobimy to SBC i może jeszcze jakaś karta, którą będę mógł przepalić, ewentualnie sprzedać. No obecnie ja nie mam monet. Ja już praktycznie nie mam monet, więc naprawdę cieszę się z każdego toca. I mamy Winter Refresh czy ikonę? Kurde, tak się nie robi. Niemiec CLS Schulz. Naprawdę. Czemu? Czemu EA musiało ustawić tak podobne flary? Oni to zrobili specjalnie, ja o tym wiem. No tak jest. 27 sierpnia do trafienia mamy kartę Winter Refresh i jeszcze Trippier. Halloweenowo. No super, super, bardzo fajnie. No ale okej. Są coś warte, mają ocenę ogólną, mnie to bardzo cieszy, więc dobrze. Zanim wezmę nagrodę za Division Rivals, to otwórzmy sobie te inaczej. Zróbmy, po prostu zróbmy 2 razy 90 plus, bo może coś tutaj wypadnie, przez co zdecyduję się na monety za Rivalsy. Skład 84, budujemy. Wyzwanie ukończone w mgnieniu oka bez większych problemów. Leci Hradecki i Schulz. Zależało mi na tym, by nie kupować kart z rynku. Chciałem korzystać z tego, co mam. No i ja z tej paczki trafiłem N'Golo Kante, prawda? Więc może jednak, może to będzie jeszcze ten najlepszy, ostateczny traf, ostatni wielki traf w tym roku. Przekonajmy się, oby tak było, bo jak nie, to właśnie chyba, nie wiem, czy i tak nie wezmę monet za Division Rivals, zobaczymy w ogóle, co tam mam do odebrania, jakie będą flary. Jest toc, czyli nie toty, ale czy to będzie wreszcie to? Nie mówcie, że znów Acerbi, napastnik, Immobile, 86 oceny, 96, przepraszam, więc... Ile ma Ben Yedder? Chyba 97 mu dali, prawda? Szkoda. No tak jest, na Ben Yeddera nie ma już szansy, ale może jeszcze ktoś wysoko oceniony. Nie wiem, kto mógłby to być. Czy ktoś... Smalling! Idealnie! Dwie naprawdę wysoko ocenione karty. Uważam, że warto było zrobić to wyzwanie.
No to co mogę powiedzieć? Chyba pozostaje nam zrobić paczkę o ikonę, prawda? To byłaby taka wisienka na torcie. Mógłbym też zrobić Thiago Alcantara, Luka de Jonga, to miałoby więcej sensu. No na Kevina De Bruyne nie będzie mnie stać, plus naprawdę ja tutaj środkowych pomocników nie potrzebuję. Tak a propos paczek o ikonę, to już zapomniałem wam tego pokazać w ostatnim odcinku, ale no zrobiłem na live i trafiłem Zambrottę, więc karta bardzo grywalna, właściwie jeden z moich lepszych, najlepszy traf właściwie z tych paczek z Optimusem, ale myślę, że dzisiaj wchodzimy jeszcze poziom wyżej. Więc tak, odbierzmy nagrody za Rivalsy. Wiecie co, tragiczne, prawdę mówiąc, tragiczne. No ale dobra, nie będę na tym etapie brał monet. Chcę, żebyście sobie coś poglądali. W razie czego, jeśli nic nie trafiam, to po prostu nie pokazuję wam tej paczki, bo szanuję wasz czas. Jedziemy. I jest coś czy nie? Nie. Come on! Conmebol. O, Gorecka. To fajnie, do SBC. No dobra, teraz musi wlecieć jakiś toc. W sumie 60 rzadkich kart, więc proszę, proszę, no mogłem wziąć 55 tysięcy, mogłem mieć coś pewnego, sobie kupić z rynku i mamy totsa, więc koniec końców opłaciło się to zrobić i to będzie wreszcie Haaland czy Odegaard? Znów Odegaard, więc bardzo dobrze, pod przepałkę tego potrzebowałem. Jakiś zwiększony drop rate ma chyba ten Odegaard, ale jest też Giroud, więc łatwo będzie kleić te wyzwania. Masipa sobie zatrzymamy, bo dobry pod wyzwania. No i druga paczka. Jeszcze, no nie wiem, jakiś napastnik, żeby dać zgranie. Kogo ja tam mam? Mam Hernandeza. No zrobię to SBC ikonę, nie ma się co martwić, tylko jeszcze ktoś. O matku. Ale czekajcie, Coman, Tolisso, Buffon, okej. No bo sobie połączę z Gorecką, jeszcze będziemy mieli zgranie, to jest bardzo ważne. To co? Lecimy, jedna z ostatnich paczek z ikoną, jak nie nawet nie ostatnia. To znaczy zakładam, że za tydzień po lidze weekendowej i będzie taki sam cykl odcinka. No ale słuchajcie, co innego można teraz robić? No po prostu bawić się i mieć nadzieję, że trafię wreszcie jakiegoś grywalnego napastnika z tych ikon. W pierwszym wyzwaniu przepalam Smallinga i Theo Hernandeza, na kolejne wyzwania mam Acerbiego, Trippiera, jeszcze tego Immobile, więc naprawdę zrobimy to dzisiaj za bezcen. Więc nawet fajnie, że udało się tak poprzepalać te karty, by skończyć z paczką ikoną, tylko no naprawdę, naprawdę, no... Ja nie oczekuję kogoś za 10 milionów, ale... Kurde, to kogo ja oczekuję tak naprawdę, nie wiem. Dalglisza, o, on nie kosztuje 10 milionów. No i w drugim wyzwaniu przepalam Odegaarda i Acerbiego. Acerbiego trafiłem ostatnio z paczki 92+, no i to też było na tyle żałosne, że nie wrzucałem tego do filmu, no bo... No nie, no po prostu no nie. Ale lecimy, może teraz, może teraz. Powiem tak, flaga, która mnie troluje, zawsze to jest moje jedyne życzenie, żeby to nie było takie natychmiastowe rozczarowanie, bo nie ma nic gorszego niż zobaczyć na przykład flagę Finlandii albo, no nie wiem, Nigerii, bo od razu wiemy, co to jest. Ja chcę emocje. 3, 2, 1, go. To nie jest live, że muszę przeciągać? No i proszę, Brazylia, Holandia.
Byle nie Anglia.
Czy to będzie ta chwila? Czekamy, czekamy, czekamy.
Chciałem napastnika. Chciałem napastnika, żeby nie było. A wiecie co? Sprawdzimy go sobie. 98 strzelania. No przecież ta karta musi być dobra, prawda? O matko, on ma dwie gwiazdki sztuczek, ale dobra, poradzę sobie. Ja sobie poradzę, nie martwcie się o mnie. O proszę, a mój rywal ma zamiar grać Immobile, którego to przed chwilą trafiłem. Dobrze, że go nie przepaliłem, bo się przyda jeszcze w przyszłości do jakiegoś wyzwania. Optimus Kuman na środku obrony. Kurczę, żałuję, że tak dysponowałem swoimi monetami, bo naprawdę chciałem zagrać tą kartą, ale może jeszcze go trafię z paczki. Okej, w dzisiejszym odcinku odniosłem się do mojego PlayStation, to też widzę, że wielu z was martwi się o moje plecy, o mój fotel. W razie czego spokojnie, nikt mi nie ukradł, nie siedzę na taborecie, po prostu mam niższe oparcie, wszystko jest w porządku. Też nie lewituję, bo takie teorie widziałem, spokojnie. Jeszcze <laughs> nie panowałem takich umiejętności. No i czekam na Shearera w polu karnym, może jakieś dośrodkowanie, główka w tej Fifie, no z pewnością by się to udało, ale no gdyby on chociaż miał 3 gwiazdki sztuczek, a tak to no... Dobra, 98 strzelania, każdy strzał to gol, tak na pewno będzie. Naprawdę mam nadzieję, że uda się dzisiaj ta misja z PlayStation, bo ja mam dość, ja mam autentycznie dość, kurde. Zakładam, że na radiatorze się zebrało i gol Belotti do Immobile. Swoją drogą taki ciekawy napad. Próbujemy, a co tam? Shearer i tak jest! To jest 1-1. A bo ja gola przed chwilą straciłem, zapomniałem. Alan Shearer w debiucie i prawdopodobnie w swoim meczu pożegnalnym trafia naprawdę ładną bramkę. Rzut wolny się przesunął tym bramkarzem niepotrzebnie. Choć nie wiem, czy by doleciał, bo idealnie przymierzyłem. Plus nie zdążył się wrócić swoim obrońcą na linię, no super. Taki start mi się podoba i naprawdę nie wiedziałem, że Shearer ma tak dobre rzuty wolne, ale to chyba przez styl gry mu zwiększyło. Gianluca Zambrotta. Bardzo mi się to podoba, że ma 5 gwiazdek słabszej nogi, przez to można bez problemu podawać pod presją czy coś w tym stylu. Szkoda, że na takim etapie. I Shearer to musi być bramka, strzał przy słupku, 2-1. Alan Shearer na razie kończy każdą akcję. I <laughs> kurczę, no... Ja po prostu chyba muszę grać takimi kartami. Ala Ian Rush, ala Alan Shearer. Naprawdę, najlepiej wtedy mi wychodzą akcje bramkowe. Po prostu je wykorzystuję, tyle. Ale to też jest według mnie trochę prawda, jeśli chodzi o mnie, bo ja grając takimi kartami tracę taki komfort, że mogę strzelić z każdej pozycji. Choć akurat Ianem Rushem potrafiłem i wiecie, wiem, że muszę się bardziej postarać, sobie stworzyć dogodniejszą sytuację i jak widzicie, to wychodzi 2-1. A myślę, że to nie koniec show Alana Shearera. Atal, podanie pomiędzy obrońcami, Shearer, czy będzie hat-trick? Kapitalny obrót, Alan Shearer wchodzi w to pole karne, wystawił sobie piłkę Shearer, 3-1, hat-trick, ale porobiony. No i proszę Państwa, 24 minuty w zespole i już 3 gole na koncie. Coś pięknego, naprawdę. Swoją drogą, no pamiętam, jak dawno temu trafiłem, w której to Fifie? Chyba FIFA 18 to była, gdy trafiłem ostatni raz Shearera, coś takiego było. Chyba albo 19, nie wiem, nie pamiętam, kurde. Och, dobrze, Lehmann.
No i co? Ribery? Rabona? Ojeny, ale ładnie się złożył do strzału. Szkoda, że obrońca wrócił. Wiem, że mogłem kończyć Francuzem, ale no cóż, wiecie co, że chciałem zdobyć coś ładniejszego. Teraz Ciro Immobile sam na sam, Immobile trochę sprowokowany i kurde, dobrze Zambrotta! Automatycznie wybił tę piłkę, no i naprawdę brawa, wielkie brawa dla włoskiego prawego obrońcy. Bramka? Na pewno. Ribery 4-1. No to co, Belotti znów przy słupku? Kurczę! Najgorsze jest to, że ja wiem, gdzie strzeli, przesuwam się tym bramkarzem, a Lehmann wykonuje najgorszą możliwą animację. No cóż, takie życie i teraz nie najlepsze podanie Shearera do Zambrotty i nie najlepsze podanie przeciwnika, przez to Shearer ma okazję. Cyk, 1-2. Frank Ribery, dobra, obrót. Ma ten dribbling. Wystawienie N'Golo Kante, Shearer i jest i 5-2. Kuman załatwiony i Atal znajduje tę piłkę do Franka, tak jest. A jeny, zrobiony, kurczę. A jeny, ten trik, ten trik. Tak bardzo chciałem go zrobić, wyszło, no ale niestety Ter Stegen kapitalnie się ustawił. Szkoda, bo to byłaby taka wisienka na torcie w tym spotkaniu, ale może Shearer z główki nie ma szans. Leo Messi, który wszedł na boisko, no i trafia do siatki 6-2. <laughs> To było szybkie, dzięki Leo. Pogubił się tutaj Ter Stegen, Messi! Nie! Leo? I może podanie? Dlaczego nie? I to jest <laughs> Memphis Depay. O ja pierdzielę, to miało pójść do Messiego. Ale jest i Gianluca Zambrotta i będzie ponownie Messi. Messi, Leo Messi, może jakiś fajny dribbling. Leo, centra. Alan Shearer, przyjęcie, czy będzie piąty? Tak jest! 7-2. I Alan Shearer tym samym zdobyła 5 goli w jednym spotkaniu. Dołącza do takiego grona jak Mario Balotelli, jak Yasin Chikhaoui. No i jest na tej liście też Alan Shearer. <laughs> Felix skasowany, no i nowy nabytek Chelsea, Malang Sarr, choć chyba jeszcze nieoficjalnie. Wybija niecelnie piłkę, oczywiście moja wina. Czy będzie jeszcze jeden, czy będzie 7-3? Otóż nie, dziękuję bardzo. Ładnie śmigał ten zespół, choć rywal, no nie będę ukrywał, nie za bardzo ogarniał w grę defensywie, przez co miałem mnóstwo okazji strzeleckich. 6 prób, 5 bramek, naprawdę skuteczność na najwyższym poziomie. Nie jest niespodzianką to, że Shearer został zawodnikiem tego spotkania, ale też Messi wchodzący z ławki, bramka, asysta. No zrobił różnicę małą, choć oczywiście mecz już był <laughs> wtedy ustawiony. Kurde, jakoś fajnie mi się grało. No dobra, ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. W kolejnym odcinku na kanale widzimy się w sobotę. W sobotę i będzie to drugi odcinek z serii, którą prowadzę razem z Alwinem. Jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, to wpadnijcie po prostu na jego kanał. Zmierzę się z nim w FIFA 16. No i też walczymy o coś dla was, ale żeby się dowiedzieć, o co chodzi, to musicie wejść na jego kanał. No sorry, tak się umówiliśmy, tak mi zapłacił, ale wyszedł naprawdę fajny odcinek. Mam nadzieję, że taki sam wyjdzie na mój kanał. Do zobaczenia pojutrze. Trzymajcie się. Cześć!